Cześć! Styczeń dobiegł końca, dlatego dzisiaj go sobie podsumujemy. Zebrałam dla Was parę najciekawszych, najważniejszych wydarzeń z tego miesiąca. Nie będą to raczej wszystkie, bo sporo się działo jak na pierwszy miesiąc roku, ale myślę, że będzie tu parę ciekawych newsów. A jeśli jesteście ciekawi, co działo się w pierwszym tygodniu tego roku, to zapraszam Was na jeden z poprzednich filmów, który będziecie mieli podlinkowany tu gdzieś w karcie i w opisie. No i zaczniemy sobie od jednej z grubszych afer ważnych dla całego kraju, ponieważ dziewiątego stycznia doszło do zatrzymania skazanych parlamentarzystów Mariusza Kamińskiego oraz Macieja Wąsika na terenie Pałacu Prezydenckiego. Początkowo zostali oni przewiezieni na komendę policji, a następnie przetransportowani do aresztu na Grochowie. A skąd oni się właściwie wzięli w Pałacu Prezydenckim? Ano, byli tam dlatego, że wzięli udział w uroczystości powołania nowych doradców prezydenta Andrzeja Dudy, gdzie około godziny piętnastej wyszli przed pałac, ale nie oddali się w ręce policji, a jedynie wygłosili oświadczenie. Około osiemnastej prezydent naszego kraju wyjechał na spotkanie. Wrócił do niego już około dziewiętnastej trzydzieści, ale wygląda na to, że pani Agata Duda zdążyła już zadzwonić po, w tym czasie po policję.
Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde, Tausende von Pilgern werden bald in Krakau eintreffen.
Jeśli już jesteśmy przy niedziałających rzeczach w naszym kraju, to przejdziemy do tego, że C K E dodało zły klucz odpowiedzi do egzaminów zawodowych. Dokładnie dziesiątego stycznia w technikach miał miejsce istny Armagedon w wyniku niezdanych przez wszystkich egzaminów zawodowych. Zarówno nauczyciele, jak i uczniowie w szoku, no bo jak to wszyscy nie zdali, co nie? A no tak, że C K E dodało nieodpowiedni klucz odpowiedzi do systemu. Cała część pisemna egzaminu zawodowego w sesji Zima dwa tysiące dwudziestego czwartego została przeprowadzona w systemie elektronicznego systemu przeprowadzania egzaminów. Jednakże C K E nie sprostało zadaniu i nie do końca poradziło sobie z ustawieniem wszystkiego poprawnie. Stosunkowo szybko wydali oświadczenie w tej sprawie, które brzmiało: Szanowni Państwo, dotyczy części pisemnej egzaminu zawodowego w sesji Zima dwa tysiące dwudziestego czwartego przeprowadzonego z wykorzystaniem elektronicznego systemu przeprowadzania egzaminów. Informujemy, że w związku z problemem technicznym po stronie partnera technologicznego C K E w maszynie A S E wyświetlanie liczby poprawnych odpowiedzi po zakończeniu egzaminu części pisemnej może funkcjonować niepoprawnie. Problem techniczny dotyczy wyłącznie sposobu wyświetlania wyników wstępnych na ekranie zdającego. Wszystkie wyniki zdających będą przeliczone prawidłowo. Bardzo przepraszamy za tę niedogodność. Także jak widzimy, wyniki zostaną przeliczone prawidłowo, ale przez taki głupi błąd uczniowie z całej Polski zdążyli się najeść nie, nie lada stresu.
Z pewnością każdy, kto siedzi aktualnie trochę w internecie, kojarzy książula, który aktualnie zdobywa sporą popularność na swoich filmikach, gdzie testuje jedzenie podsyłane mu przez widzów. W sensie lokale gastronomiczne polecane przez widzów i on sprawdza, czy jedzenie jest tam dobre. No, rozumiecie to, nie? Gdzieś tam kiedyś na tych swoich filmach powiedział, że się nie sprzeda, tak? No okej, fajnie, ale chodziło mu o to, że nie podejmie współpracy z lokalami gastronomicznymi. Ale na koniec grudnia dodał tweeta o tym, że poszukuje komputera. I w związku z tym odezwała się do niego firma X kom, która zaproponowała mu taki komputer w formie barteru. Ludzie byli bardzo oburzeni, że no powiedział, że nie podejmie się żadnej współpracy, a tu jednak nie wiem, co komputer ma do jedzenia, ale okej. Okay. Zaczęły się komentarze, że oczywiście influencerzy zarabiają tyle kasy, a jeszcze dostają masę rzeczy za darmo. O tym, że takie komputery powinien dostawać każdy biedniejszy, kogo nie stać na niego. I tak dalej, i tak dalej, i tak w kółko. Jak już jesteśmy przy książulu, to omówimy sobie jeszcze jedną aferę z nim związaną. Książulo dostał wiadomość od pizzerii o nazwie Pizza na Wypasie, jakoby inna pizzeria, sieciówka, ukradła im parę lat temu nazwę, logo, i no, czyli taki podstawowy marketing firmy. Książulo pojechał, yy, przetestował pizzę z obu restauracji i nagrał o tym film, w którym również zawarł historię, yy, którą podała mu ta yy, pizzeria, no, która do niego napisała, tak? No i wyraził krytyczną opinię na temat pizzy z tej y, sieciówki. Największość problemu toczy się o to, że książulo zawarł tylko jedną stronę w swoim filmie, tej mniejszej pizzerii, a nie było y, opinii nikogo, nie było podanej wersji nikogo z tej sieciówki. No i dlatego ta pizzeria wystosowała do niego pismo, które brzmi: biorąc pod uwagę wielokrotne naruszenie w materiałach opublikowanych w mediach społecznościowych, w tym pod tytułem Sieciówka ukradła logo i nazwę małej pizzerii, która pizza jest lepsza, dóbr osobistych, praw podmiotowych pizzy na wypasie, prawa do firmy Pizzy na wypasie S P Z O z serii zarejestrowanych znaków towarowych, Pizza na wypasie oraz powiązanych z nim praw autorskich, serii domen internetowych zawierających firmę Pizza na wypasie, wzywamy pana do natychmiastowego usunięcia z internetu i obrotu gospodarczego materiałów, w tym pod tytułem Sieciówka ukradła logo i nazwę małej pizzerii, która pizza jest lepsza, jak również do zaprzestania naruszenia praw podmiotowych i dóbr osobistych pizzy na wypasie oraz przesłania mailem potwierdzenia podjętych przez pana działań. Książulo przyznał się do błędu, usunął film i nagrał film z wyjaśnieniami i z przeprosinami, gdzie powiedział, że zaproponował przedstawienie drugiej strony, czyli wersji przedstawiciela tej pizzerii sieciówki. Jednakże pizzeria się na to nie zgodziła. Czy był to dobry ruch? No nie do końca, bo sami w ten sposób się pogrążyli. Internauci stwierdzili, że gdyby pizzeria zawarła drugą stronę, a nie zmusiła do usunięcia filmu, dużo lepiej wpłynęłoby to na ich wizerunek, a w ten sposób tylko jeszcze bardziej zniechęcili do siebie cały internet. W styczniu miał miejsce również finał Wielkiej Loterii Buddy, w której do wygrania było siedem aut oraz parę, a nawet nie parę, a wiele nagród rzeczowych. Fani mogli kupić losy przy wcześniejszym zakupie e-booka autorstwa Buddy w różnych wariantach powiększających szanse na wygraną. Sam stream pobił rekord Polski w liczbie widzów w jednej chwili, ponieważ w szczytowym momencie oglądało go niemal siedemset tysięcy osób, a zapis z tej transmisji aktualnie ma pięć przecinek dziewięć miliona wyświetleń. Okazuje się, że jednak akcja nie obyła się bez pewnych kłopotów. W jednym z najnowszych odcinków Konopskiego dowiadujemy się, że napisał on do Buddy w sprawie loterii, a ten przekazał mu pewną ciekawą, lecz niefajną informację, ponieważ okazało się, że przeciwnicy Buddy próbowali zepsuć całą akcję. Budda zabrał również głos na temat potencjalnych zarzutów dotyczących możliwego ustawienia loterii. Chętnie się pośmieję z pazów. Nad taką akcją czuwa kilka kancelarii prawnych, na ręce patrzą nam liczne urzędy. Nawet gdybym chciał, to bym nie mógł nic zrobić. Każdy los zostaje wydrukowany losowo wybraną drukarką. Samo jego usytuowanie w urnie jest losowe, także mógłbym w sumie wejść, nim mieszać i podnieść. To, gdzie leży los, jest randomowe. To, że się tam znalazł, jest przypadkowe. Nie da się ukryć, że Loteria Buddy była jedną z większych akcji na polskim YouTubie. Była, było to mega przedsięwzięcie. Zresztą spekulacje na temat zysków Buddy z niej są równie wysokie. W każdym razie gratulacje dla Buddy, bo naprawdę projekt był świetny. Mogliśmy sobie pooglądać też dramę między Lexi a Gimperem, która zaczęła się od obejrzenia podczas Zgrzytu, czyli podcastu Gimpera i Rewo, TikToka Lexi, w którym mówi o swoich preferencjach w związku. Gimper wypowiedział się w bardzo niefajny sposób na temat tego jej TikToka, nazwał jej preferencje nawet patologicznymi. Lexi bardzo ładnie wyjaśniła go na swoim kolejnym TikToku. Ostatecznie tytuł filmu na kanale Zgrzyt został zmieniony na skrajne preferencje Lexi, zamiast patologiczne preferencje Re- Lexi. Z tego co wiadomo, Gimper przeprosił Lexi. Znaleźliśmy również kartę walk zbliżającej się gali Fame M M A dwadzieścia. Na jubileuszowej gali będziemy mogli zobaczyć takie walki jak Don Kasjo versus Boxdel, Darolew versus Xayoo, Kosa versus Tuszol, Alan versus Vampir, walkę Szeligi z Natanem Marconiem, a także walkę Murcix oraz Pauliny Kozłowskiej. Poza tym parę walk odbędzie się w formie turnieju, który sama organizacja tłumaczy tak.
Przedstawiamy wielki turniej K jeden o dwa miliony polskich złotych, w którym wystąpi aż osiem najbardziej charakterystycznych zawodników z rodziny Fame. Już niebawem wylosujemy pary turniejowe, które łącznie utworzą cztery walki w pierwszej turze. Przegrany odpada, a zwycięzca stoczy walkę z wygranym z drugiej pary. Metodą eliminacji dotrzemy do wielkiego finału turnieju i jednocześnie main eventu Gali Fame dwadzieścia. Zawodnicy będą mieli do przetrwania aż trzy pojedynki. Pierwsze i drugie spotkanie to jedna runda trwająca pięć minut oraz najważniejsze, finał, który potrwa trzy rundy po trzy minuty.
W tym miesiącu również na kanale FOMO Podcast pojawiła się rozmowa Arkadiusza Wolka z Konopskim. I samej rozmowy tu nie będziemy omawiać, bo jeśli ktoś jest zainteresowany, to może wejść i całość sobie obejrzeć. Ale poruszymy sobie tutaj kwestię wypowiedzi na temat Pandory, jaka została tam udzielona.
Chciałem jeszcze wrócić do tych dziewczyn. Czy było wiele takich dziewczyn, które jakby, o których internet nie usłyszał?
Co najmniej dwie, jak nie trzy.
Mhm.
Mogło być więcej. Jedna dziewczyna, pamiętam, po materiale Wardęgi była bardzo mocno za tym, żeby jakby no po prostu opublikować swoje rzeczy. Ona miała bardzo, bardzo mocne e, materiały e, na temat głównie Stewarta, z tego co się orientowałem, bo też była chyba z nim w związku.
Mhm.
Tak, na pewno była z nim w związku. Natomiast finalnie się wycofała z tego.
No i pokazuje to nam w sumie tyle, że mimo że od Pandory minęło parę miesięcy już, to my dalej nie wiemy wszystkiego, dalej mamy tylko garść informacji. YouTuberzy, którzy byli naszymi idolami w dzieciństwie, no nie powinni nimi być. No jeśli jesteśmy już przy Pandorze, to w ostatnim czasie Wardęga opublikował rozmowę z Boxdelem. No i mam wrażenie, że ta rozmowa nie przyjęła się dobrze w internecie, ponieważ ma ona troszeczkę taki wydźwięk, jakby miała wybielić Boxdela, ponieważ dowiadujemy się tam masę rzeczy, takich jak to, że Wardęga był zastraszany przez Boxdela, że naprawdę pojawiały się tam jakieś szemrane interesy, jakieś dziwne zmiany wersji i tak naprawdę Boxdel ewidentnie coś mieszał podczas tego wszystkiego. Jednakże na koniec Wardęga tłumaczy, że widzi, że Boxdel się zmienił, że oni z powrotem mogą być przyjaciółmi, że widzi tą zmianę. No coś to wszystko wygląda nie tak i nie dziwię się, że internautom się to nie przyjęło dobrze, no bo jak wziąć na poważnie pogodzenie się ludzi, gdzie jeden drugiego straszy tym, że ma trzydzieści milionów złotych na zemstę. Chciałabym chyba troszeczkę wiedzieć, co siedzi w głowie Wardęgi, czy to jest związane z pieniędzmi, czy z czym. A teraz przechodzimy do dramy Multiego z Twitterowiczem o nazwie Marek Romper Extreme, ponieważ dwudziestego czwartego stycznia Multi wstawił na swojego Twittera post o treści "To będzie mój najlepszy klip na sto procent". Marek Romper Extreme odpisał mu: Wardęga robił takie rzeczy kilka lat temu, jak chodzenie do lasu i udawanie mrocznego. czterdziestolatek jest bardziej do przodu od ciebie. Multiemu się chyba nie spodobało tworzenie w stosunku do niego takich dziwnych porównań, bo do odpisał: ty synku komentujesz od miesiąca każdy mój post i ruch, mimo że mnie nie obserwujesz. Przyznaj się już, że jesteś fanem i będzie łatwiej to przełknąć. No i wtedy nasz bohater Marek Romper Extreme wyciągnął legendarną kartę pod tytułem Ratio i <laughs> zebrał ponad sześć tysięcy lajków więcej niż Multi pod tweetem. Oczywiście Multiemu jeszcze to nie starczyło, musiał dopisać ratio dopiero rano, jak koledzy wstaną, żeby mogli pomóc repostować i polajkować. O Jezu, to był żart, a ten chłopczyk na serio podał dalej ratio na swój profil, żeby followersi pomogli.
No i teraz smutna informacja dla maturzystów, czyli dla mnie. Jakiś czas temu pojawiła się petycja w sprawie matur ustnych, w której padły dwie konkretne propozycje zmian, czyli traktowanie matur ustnych tak jak egzaminu ósmoklasisty, czyli pozostawienie ich obowiązkowymi, ale jednocześnie nie mającymi wpływu na zdanie bądź niezdanie matury, oraz usunięcie puli pytań niejawnych. Miałoby to pomóc młodzieży w lepszym przygotowaniu się do egzaminów, ponieważ będą dokładnie wiedzieli, czego konkretnie się od nich wymaga. Petycję podpisało około sto siedemdziesiąt tysięcy osób, jednakże Ministerstwo Edukacji odniosło się do tego w ten sposób. Wprowadzenie proponowanej zmiany choćby w odniesieniu do zniesienia progu zdawalności w przypadku tego egzaminu stanowiłoby istotną zmianę kierunkową w systemie oświaty, niespowodowaną wyjątkową sytuacją, jak miało to miejsce w latach ubiegłych, czas epidemii. Zatem niezbędne jest poprzedzenie szerokich konsultacji społecznych, przekazał resort edukacji dla P A P. Stąd wynika, że po prostu maturę ustną trzeba zdać na te trzydzieści procent, mimo że ona nie jest do niczego potrzebna, bo na żadne studia nie jest ona punktowana. Znacie Elona Muska? No pewnie znacie, albo przynajmniej o nim słyszeliście i słyszeliście też pewnie o tym, że był w ostatnim czasie w naszym pięknym kraju, w polskiej ziemi, na polskiej ziemi, nieważne. No ale kim byłby Elon Musk, gdyby nie pierdolnął jakiejś głupoty? Wyobraźcie sobie, że chłop przyjechał do Auschwitz na konferencję na temat antysemityzmu, po czym powiedział, że gdyby w tamtych czasach istniały media społecznościowe, to świat nie dopuściłby do czegoś takiego jak Auschwitz. Elon Musk we własnej osobie. Warszawa zmieniła nazwę na Bydgoszcz. Przynajmniej na billboardzie, który został umieszczony przez tiktokera Łatwogang na wjeździe do Warszawy. Jeśli kiedykolwiek pomyśleliście, że jest coś, czego ktoś nie zrobił albo nie miałby psychy zrobić, to prawdopodobnie Łatwogang to zrobił. Jeśli jesteście z Poznania albo się tam wybieracie, to lepiej szerokim łukiem omijajcie Galerię Poznania, ponieważ mogą was tam zaatakować gangi trzynasto-szesnastolatków. Sprawę tych młodocianych gangów nagłośnił profil Poznań Moment, który ujawnił serię niebezpiecznych incydentów, które miały miejsce w Galerii Handlowej Poznania. Na profil zaczęło spływać od mieszkańców wiele wiadomości odnośnie właśnie takich niebezpiecznych incydentów wywoływanych przez nastolatków, a administrator profilu udostępnił je na swoim story. Sprawa zaczęła robić się na tyle głośna i poważna, że odniosła się do niej publicznie policja w następujący sposób. W związku z ilością zgłoszeń naniesionych na krajową mapę zagrożeń bezpieczeństwa, a także informacji pojawiające się w przestrzeni publicznej, informujemy, że od początku roku policjanci otrzymali pięć zgłoszeń z prośbą o interwencję na terenie wskazanego centrum handlowego. W tych trzech przypadkach, kiedy mieliśmy do czynienia z osobami nieletnimi, poinformowaliśmy rodziców tych osób i skierowaliśmy dokumentację do sądu rodzinnego z wnioskiem o wszczęcie postępowania wyjaśniającego w stosunku do ustalonych przez nas nieletnich. Reagujemy na każdy sygnał i prośbę o interwencję, dlatego prosimy wszystkie osoby, które zauważą coś niepokojącego, aby poinformować o tym policjantów, dzwoniąc pod numer alarmowy sto dwanaście. Przypominamy, że naniesienie zgłoszenia na krajową mapę zagrożeń bezpieczeństwa nie jest tożsame ze zgłoszeniem prośby o interwencję. Niezależnie od ilości zgłoszeń zrobimy wszystko, aby osoby przebywające w pobliżu lub na terenie tej galerii czuły się bezpiecznie. Dlatego też wspólnie z administratorem centrum handlowego policjanci z Nowego Miasta już podjęli, które mają na celu poprawić poczucie bezpieczeństwa.
Nie wiem, jak wygląda tam sytuacja teraz, ale mam nadzieję, że się poprawiła i policja rzeczywiście wzięła w to w swoje ręce, bo nie wyglądało to ciekawie na filmikach i wiadomościach od osób, które miały z tym do czynienia. Dobra, przejdziemy na chwilę do jakichś luźniejszych informacji, bo od tamtych to można dostać bólu głowy. Dlatego zaczniemy sobie od tego, że w McDonaldzie teraz kupując jakiś zimny napój nie dostaniemy takiej tej plastikowej pokrywki, tylko papierową. Tak, wiem, że ta informacja was bardzo interesowała, nie musicie dziękować. I teraz będzie informacja bardzo ważna dla waszego życia, więc słuchajcie. Na kanale Goats w ostatnim czasie pojawił się odcinek, jeszcze sobie chwilę posiedzimy w takich y, drobnych, śmiesznych, influencerskich dramkach, jak na przykład w tej, że ostatnio na kanale By The Way Juliet, czyli u byłej Czajnika, pojawił się film pod tytułem Zgadnij influencera po jednym słowie. I przyjrzyjcie się dobrze tej miniaturce, którą wam teraz pokazuję, i zastanówcie się, dlaczego Fusialka, czyli przyjaciółka Kingi, o tej dziewczyny tutaj po prawo, komentowała to tak. Ojoj, ale miniaturka, odbije się to niemiło. Wpadliście już na jakiś pomysł? To myśleliście, że chodzi o to, że Kinga wygląda na nagą? Nie, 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 broń Boże, chodzi o to, że Kinga ma czerwone oczy na tej miniaturce. I o to idzie cała afera. Przecież, że influencerzy robią dramę o to, że ktoś ma czerwone oczy na miniaturce, ale fakt, że dziewczyna wygląda na nagą, nikomu nie przeszkadza. No dobra, było wesoło, zaraz musimy przejść do czegoś zjebanego po całości, ponieważ w ostatnim czasie Psychotrop udostępnił na swoim Instagram story nagranie, na którym Popek mówi, że zaraz ze prostytutce do mordy i w jej dwa owczarki niemieckie. W dalszej ocenzurowanej części materiału mamy się i dotykać psa swojego pysku. Popek odniósł się do tego na swoim Instagramie, na story powiedział, że nie jestem z tego dumny, prawda jest taka, że mam najebane w głowie po narkotykach, po alkoholu. Powiem po prostu jak było, no pojebało mi się w głowie, chciałem zrobić sobie żarcik, z którego nie jestem dumny. Chujowe na maksa, no dojebałem, przepraszam. No powiedzieć, że zjeb to chyba za mało, ale zostawiając już takie powalone tematy za sobą. W ostatnią niedzielę miał miejsce finał WOŚP. Fundacja w tym roku zebrała rekordowe sto siedemdziesiąt pięć milionów czterysta dwadzieścia sześć tysięcy osiemset trzynaście złotych. Jest to kwota deklarowana, za jakiś czas zostanie podana dokładnie przeliczona. Ale w pewnym momencie dnia pojawiła się w internecie informacja, że ktoś wrzucił do puszki WOŚP sto tysięcy złotych. No i zgadujcie, kto to mógł być? Kojarzy wam się ktoś? Tak, to był Budda. Niedługo później na jego kanale mogliśmy zobaczyć film, gdzie właśnie wrzuca sto tysięcy złotych do puszki WOŚP jako dziadek, tak aby go nikt nie poznał, ma tam ukrytą kamerę. Uważam, że to bardzo fajna akcja, ale co według mnie przykre, to to, że mimo, że ten człowiek już naprawdę wiele dobrego zrobił, tyle razy przekazywał jakieś pieniądze charytatywnie, to na końcu jego filmu musiało się znaleźć oświadczenie jako, że film celowo ścięliśmy to poniżej ośmiu minut. Niestety masa ludzi szukujących w tym wszystkim problemu i teorii, że materiał zarobi więcej niż wrzuciliśmy. Strasznie to jest, bo gdyby film zarobił chociaż pięć, sześć, siedem, osiem ka, to można by nawet o tyle więcej wrzucić. No ale cóż, jest jak jest. Poniżej ośmiu minut nie ma ani jednej reklamy, teoretyków spiskowych nie pozdrawiam, a wszystkich normalnych kocham.
Dziwne mamy bardzo społeczeństwo, no bo okej, mimo że ten człowiek zarabia pewnie masę kasy, to cały czas jest sto tysięcy na cele charytatywne, a ludzie i do tego się potrafią przywalić. No i na koniec zostały nam takie przyjemniejsze informacje, do których sobie teraz przejdziemy i zaczniemy od zebry na polskiej drodze. I nie, nie chodzi o pasy. dwudziestego siódmego stycznia około osiemnastej wieczorem użytkownik Twittera Mazurynie wstawił na swój profil tweeta o treści. Ja nawet nie wiem, po kogo mam zadzwonić. Po czym dodał zdjęcie, gdzie na ulicy stoi zebra. Taka zebra z Madagaskaru spierdoliła, czy to zebo uciekł z domu, czy... I teraz tragedia TikTokerów, ponieważ Universal Music Group oficjalnie usunęła muzykę swoich artystów z TikToka. Wszystkie filmy z oficjalnymi piosenkami zostały wyciszone. Z aplikacji zniknęły utwory takich artystów jak Taylor Swift, Bad Bunny, Sting, The Weeknd, Alicia Keys, Coldplay, Adele, Justin Bieber, Ariana Grande, Harry Styles i wiele, wiele innych, bo to jest naprawdę potężna grupa muzyczna. No i trochę TikTok wypustoszał z tej muzyki oficjalnej w jednym momencie. No dobra, i ostatni temat na dziś, czyli yy, jak zostać bogatym jeżdżąc na rolkach. Nie no, nie dosłownie będzie o tym, ale ekipa poinformowała, że budują swoją siedzibę. A dokładniej wujek Łuki na Twitterze napisał, a mianowicie wujek Łuki poinformował na Twitterze: wygraliśmy dzisiaj przetarg na dwa i osiem hektarową działkę pod Krakowem za sześć milionów złotych netto. Powstanie sześć studiów filmowych, ponad tysiąc metrów kwadratowych powierzchni biurowej i co najważniejsze, wszystkie nasze spółki będą w jednym miejscu. No, jak to mówi klasyk, mają rozmach skurwysyny. To jest szalone, że ludzie nagrywając filmy na YouTubie mogą dojść do takiego miejsca, że Friz, który zaczynał od jeżdżenia na rolkach, jest aktualnie w miejscu, gdzie jest tak naprawdę właścicielem, zarządcą spółek o takich możliwościach. Ja jestem w jednym wielkim szoku, podziwiam, gratuluję. No, chciałoby się tak, chciało. No i dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Starałam się zebrać jak najwięcej informacji w jak najbardziej zwięzłej formie. Mam nadzieję, że udało mi się to fajnie przedstawić. Czekam na wasze komentarze, opinie. Jestem za nie mega wdzięczna. Jeśli się podobało, no to oczywiście zapraszam do zostawienia lajka, suba, komentarza. Jestem za nie mega wdzięczna, czytam wszystko. I powinnam teraz powiedzieć, jak standardowy youtuber, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent widzów, którzy mnie oglądają, nie subskrybuje. No tylko że są prawdziwe statystyki. Przykro trochę, zasubujcie mój kanał. Dzięki, pa.